Gdzie lecimy?
All right, soldier. Mark a drop point for your squad and go get after it.
Może gdzieś tu?
Trzy. Wiesz co tu daj?
Marking contract.
Tutaj, dobra.
Gas is closing on your position.
A to nie lepiej niebezpiecznie będzie koronkę?
Get to high
Nie.
Może mi koron.
Nie wiem, czy tam jest jakaś.
Marking contract.
Nie ma, a jest łupieżca.
Tu będzie dużo ludzi, zobaczcie, ile leci.
Tu jest.
Lecimy na koronę.
A firm.
Ale lecą też, uwaga.
Cancel that.
Lecą, lecą.
No trzy.
No.
Tak, pamiętajcie o tym.
Bardzo dobrze.
Ja spadłem na ziemię, bo za późno skręciłem.
Primary objective is to eliminate all targets.
Chyba wylądował jeden.
Moving here.
Brać koronę, czy poczekać chwilę?
Brać, brać.
Bierz, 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 bierz.
Your squad mate is being tracked as the most wanted target.
Ale skrzynek mało jest, co?
Your supply caches to get that target off your back.
A wlazłem do budynku żadnej skrzyni.
U mnie.
O, ależ kurwa spadłem.
I got you.
Jednego zabiłem.
Skrzynia, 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 skrzynia.
Dziękuję.
Dobra.
Ja nie mam ammo w ogóle do broni.
Mamy gościa.
Tu mamy gości na plecach.
Jak widzicie, to spadajcie. Ładnie.
Jeszcze jeden tam jest. Brawo.
Your squad mate survived.
Ja kurwa amunicję chodzę, zbieram.
Contract complete.
No to ja też.
Dobra, mam snajpę, mam C.
Ja nawet płyty nie mam.
Po mnie płyta jest choć.
Ja mam jedną.
Got armor here.
Idę. Jeszcze mam koronkę, jeszcze nie zbita.
Nie, już korony nie ma.
Już nie ma?
Nie.
Mamy na loadout, idziemy?
O.
Na sklep?
Idziemy.
Marking contract.
Tu jest sklep w strefie.
I będziemy tak, w kierunku parówek będziemy szli. Gracz po mnie. Ładnie.
A Max jest dobry. Dobra, chodźcie na sklep, lecimy.
I've marked a point on your map containing enemy intel. Capture and secure it to get ahead of the next gas spread.
Rzućcie kasę, kupię loadout. Brakuje mi trochę. Dobra. Dobra, dobra, już mam.
All squad mates are in the safe zone. Gas is inbound.
Zbity?
Ładnie. Spider dla ciebie.
Loot cache here.
Friendly loadout drops on the way.
Czerwona, pomarańczowa.
Idę.
Intel point activated.
Loadout rzuciłem.
Now ensure the point is secure.
O, selfik. Zaliczę. Tak. Bierzcie swoje bronie.
Tak, tylko flagę zabezpieczyć. Chodźcie, bo szybciej poleci, jak będzie nas więcej.
Mhm.
Chciałem, żeby najpierw wziąć broń, w razie czego, bo to jesteśmy widoczni. Tak to przykuwa uwagę.
Capture complete.
Wróg w pobliżu. Mamy w pobliżu kogoś.
Hell of a job. Uploading information on the next gas spread.
Na górce.
Za nami, na dach.
Moving here.
Enemy UAV is online. Enemy UAV overhead.
Spider pomarańczowa. Gdzieś mi tu mignęła.
Ping, ping, ping.
Loot cache here.
Tu nie.
Już się pingnąłem.
Tutaj. Idę, idę, idę. Mam skrzynię z kewami. Chcecie?
No to na górze, na dachu gdzieś.
Dobra.
Wydaje mi się, że ktoś wszedł na ten budynek teraz.
Dobrze.
To go zabij.
Nie widzę go nigdzie.
A.
Ale słyszałem, jak się drzwi tam otworzyły.
Boże, ile tych schodów.
No to jest kurwa, lecisz i lecisz. Ty, drabina.
Enemy dropping into
Ktoś leci.
Coś.
the AO.
Jeszcze też.
Jeszcze ktoś. Wróg w pobliżu.
Mark an SMG.
Świeci się. U nas.
Z tyłu.
Nie, u nas się świecił, jakby na dole.
Nas?
Enemy soldier incoming.
Marking contract.
To mnie straszy.
Jeszcze ktoś, jeszcze mi świeci, że wróg w pobliżu. Czekaj, odsunę się, tu już nie. Z tej strony gdzieś budynku. Może schodami wchodzić.
Tak, wchodzi, wchodzi schodami, spokojnie. Mam go.
Pomogłem ci od pleców.
Dziękuję.
You've got a loadout drop inbound.
Kocham tego kara.
Co idziemy dalej?
Mhm.
Gas is moving in. New safe zone located.
O, ale plecy dostałem.
Z tyłu, tutaj, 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 tutaj. Brawo. Znaczy też coś podjechał. Aha, w drugą stronę polecieliście, dobra. Panowie, jak wy daleko jesteście.
Nie obijamy się.
Gdzie to zlecenie?
Enemy dropping into the AO.
Wleciał. Nad nami jest.
Check your map. I've marked a point containing enemy intel nearby. Capture it for information on the next gas spread.
Brawo, dobrze.
Your squad made it to the safe zone. Gas is closing in. Good work. Hold down the point until it's secure.
Wróg w pobliżu.
Well done. Check your map for the next gas spread location.
Jeszcze dalej.
Kolejni, bo helka się rozwaliła.
Plecy.
Spotuj. Masz go?
Mam go.
Mhm. Jeszcze jeden.
Dźwięk.
Gdzieś tutaj biega.
Nie ma.
Brawo.
Brawo.
To ja jednego ubiłem. Było dwóch.
Przed nami.
Marking enemy. Moving here.
Chodź.
Snajper na górze, na lewej stronie.
Zbiłem mu pulsy.
Moving here. Taking effective fire!
Last chance to redeploy.
Jednego ubiłem.
Taking effective fire!
Gas Closing in.
Sama postawię.
Relocating safe zone.
Nie, nie, nie. Kurwa, zginąłem,
Your squad mate is belly up.
Сзади.
They're returning to base.
Amo by się przydało, chłopaki.
Ja nie mam.
Enemies are dropping into the area. Watch the sky.
Coś wylądowało.
Snajper, uwaga.
Jak wy żeście na górę weszli? Jakiś budynek?
Po drabince, sklepu.
Tutaj, dobra.
That was close.
Powalony snajper.
Wchodzi, drabinka wchodzi.
Ja idę.
Dobra.
Ja pierdolę. Podniosę się.
Or die trying.
No nie wygramy to. To będziemy się tak tutaj do... Ja już nie mam amunicji.
Czekajcie. Czekaj, to idź na sklep już.
Target down!
Target down.
Słuchajcie.
Stand by for redeployment.
Już lecę.
You earned it. All squad mates are in the safe zone. Gas is moving.
A to przydałoby się gdzieś wyżej wyjść.
Już mam amo.
Tylko.
Grzesiu, nie wykupiłeś mnie.
A, widzisz.
Dziękuję.
I need medical!
Dostał.
Gdzie wy jesteście? Gdzie? Oj, na wysokim mamy jedno, a cię jednego.
Right, there's an enemy squad gunning for you.
Schodzimy stąd, Grzesiek.
Mhm.
Enemy dropping into the AO.
Tutaj, na sklepie, na sklepie.
Coś leci.
O Jezus, mnie też dojechał.
Got myself up!
No się przykampił.
Wykupujcie.
Bo na razie to żyjemy. W gułagu.
Squad mates into the gulag. They'll need to survive to redeploy.
Aha, dobra.
Dajcie mu wejść.
U mnie będzie wychodził.
Pilnuję. Pilnuj mnie.
Dobra, wracam.
Squad mate won the fight. Get out.
Wykupić Radka. U ciebie spadł.
Ja lecę.
I saw the light there.
Nie mogę wykupić. Ojej.
Nie masz kasy.
A, bo Spider jest już.
Nie masz kasy. Idę na sklepie. Kurwa mać.
The enemy lost track of you. Good work down there.
Kto to strzelał?
A ja bo myślę, że to...
Ej. Ej.
Gdzie moje bronie są? Podniósł chyba.
Ja zabrałem.
Dobra, dobra. Już mam.
Selfie kupcie sobie. To co, idziemy dalej?
Wszyscy macie selfy? Spider kupić ci?
Już kupuję.
Poczekaj, Irku, bo...
O, Spider, a ty masz moją broń. Jak chcesz się zamienić.
A to oddaj.
<laughs>
Trzymaj.
To jest mnóstwo broni.
Gas is closing in.
Ale snajperki ci nie oddam.
Get to the new safe zone.
Nie, nie. Mam jakiegoś kara. A to oni ogólnie...
Supply crates have been restocked. Load up.
Snajper z pleców dostaliśmy.
Kewy, chłopaki. Z której strony?
Tak jak tam, jak my teraz, no tam wiesz, od tego loadouta
O,
Jest zaznaczony.
sklepu. Tak.
jest, no, faktycznie.
Moving here.
On będzie musiał do nas cisnąć.
O, będzie musiał.
Plecy?
Hostile UAV in the area.
Dwóch na plecach.
Bounty targets are up. Get up.
Gdzie ty jesteś, Radek?
Został z tyłu.
Jest, faktycznie jest.
Nie, ja jestem tutaj. Jeszcze jeden.
Enemy down.
All bounty targets are KIA.
W lewo.
Jeszcze jeden.
Well done.
Jeszcze snajper.
Snajpi ktoś.
Jest.
Lotek wylądował.
Spadochroniarz.
Plecy.
A.
Tu jest gościu. O kurde, snajper dostałem.
Chodź, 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 chodź.
Na górze, za tam, za plecy, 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 za tobą.
Nie ma? U mnie.
W jednym momencie żeśmy się trafili.
Chodź do mnie, chodź do mnie.
Nie wiem, gdzie ty jesteś.
I got you.
Tutaj. Dobra. Nie mam płyty.
Moving here.
Enemy precision airstrike. Find
No ale
A lot.
cover.
dobra, nie wychodzimy.
Dalej.
Trzeba Radka wykupić.
Uważaj.
Dwóch snajperów tam jest.
Tak.
Taking effective fire!
Obity, bez płyt.
On mi płyty przyniósł.
Dropped him!
Coś koło mnie biega.
Jest jeszcze snajper na górze.
Wiem, widzę go. Też już mam snajper.
U mnie.
Gas is moving in. New safe zone located. No more fighting in the gulag.
Took a round!
U góry powalony. Jeden.
Drugi też u mnie.
Loadout drop headed your way.
Radka trzeba wykupić.
Gdzie jest sklep?
Ale no przy strefie. Przy czerwonej strefie.
Dobra, idę. Jeszcze.
Podniesiesz mnie?
Tak.
Snajperów już nie ma na górze.
A gaz już wszedł na sklep chyba.
To następny.
Czy jeszcze nie? 14 sekund.
No jest cały czas właśnie przy.
Nie zdążymy. 14 sekund ruszy.
That was close.
Gdzie następny?
Marking buy station.
Biegniemy szybko. Damy radę, bokiem, ale damy radę.
Your squad made it to the safe zone. Gas is closing in.
Noże w rękę i turbo. Ja mam 20 koła prawie. BSP jeszcze kupię.
Tak, BSP, selfie.
Selfa tak, bo zużyłem. Rzuć kawy, jak wziąłeś.
Przed nami.
Będą pilnować chyba tego sklepu.
Mhm.
To trzeba szybko zrobić.
Obity. Bez płyt.
Kurwa.
Tak.
Gdzie ten sklep?
Na końcu.
Już się zamyka.
Zostałem.
Zamknął się. Ja też nie zdążę.
Gas is inbound.
Aj tam.
Marking new safe zone.
Taking effective fire!
You made it to the top 10.
Aj, trochę żeśmy głupotę zrobili, ale cóż.
Ktoś żyje?
Grzesiek. O.
No cóż.
We lost that one, but we'll get a W next time.
Raz na górze, raz na dole.
A. To nie od niego dostałem, to dostałem z boku.
To Radku. Z tyłu chyba do ciebie.
Z boku, z boku. A po Turcji.
Czwarte miejsce, nieźle.